Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Występem artystycznym grupy wokalnej pod dyrekcją Estery Naczk-Suskiej, działającej przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Margoninie, rozpoczęły się jedenastego listopada na rynku w Margoninie obchody Święta Niepodległości.
Jak co roku w sposób uroczysty staramy się obchodzić Dzień Niepodległości, Dzień Zwycięstwa. Yy, Tradycyjnie o godzinie siedemnastej yy, odbędzie się msza święta, po której nastąpi przemarsz delegacji pod pomnik i złożenie wiązanek kwiatów. Wcześniej jednak zorganizowaliśmy piknik, na którym yy, przedstawiamy program artystyczny w wykonaniu dzieci z Domu Kultury i okolicznych szkół. No, cieszymy się, że ten dzień yy, nasi mieszkańcy wspólnie spędzają z nami w radosny sposób.
Na scenie wystąpiła też grupa taneczna Zuzanny Kabacińskiej. To najmłodsi mieszkańcy gminy Margonin, którzy również w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury trenują taniec z elementami baletu. Zorganizowany w Margoninie piknik patriotyczny otrzymał dofinansowanie z Ministerstwa Obrony Narodowej. Na płycie rynku swoje namioty rozłożyli żołnierze Wojska Polskiego oraz Wojsk Ochrony Terytorialnej. Piknik odwiedził poseł na Sejm Marcin Porzucek.
Wspaniały piknik patriotyczny w gminie Margonin. Bardzo się cieszę, że udało się pozyskać dofinansowanie na to wydarzenie z Ministerstwa Obrony Narodowej. Takie dni jak Święto Niepodległości powinny łączyć nas wszystkich, niezależnie od tego, że na co dzień możemy się różnić, ale pamiętajmy, że sto trzy lata temu ojcowie niepodległości również trochę się różnili. Byli w innym punkcie i Józef Piłsudski, i Roman Dmowski, i Ignacy Jan Paderewski, Wojciech Korfanty. Oni wszyscy się różnili tak jak my na co dzień. Natomiast Te, te różnice były przed i po, natomiast w trakcie tej najważniejszej walki o niepodległość potrafili być razem i dzisiaj po stu trzech latach też patrząc na to, co dzieje się chociażby na wschodniej granicy, my też, niezależnie od tego, że możemy się różnić w różnych sprawach, powinniśmy być razem. Bardzo się cieszę też, że na tym pikniku są żołnierze Wojska Polskiego, bo ich przedstawiciele robią wspaniałą robotę razem z pogranicznikami, policjantami na granicy polsko-białoruskiej.
Z okazji jedenastego listopada w Margoninie nie mogło zabraknąć rogali świętomarcińskich. Technikę przygotowania i samego wypieku przedstawili uczestnicy programu MasteChef Angelika Strzebińska i Mateusz Krojenka.
Do rogali marcinkowskich musi być, musi być ciasto półfrancuskie. Aby przygotować właśnie takie ciasto, e, potrzebujemy kilka składników, bo masło, mąka, e, mm, cukier puder, drożdże, e, dwa żółtka, szczypta soli. E, tak naprawdę to jest wszystko. I mleko oczywiście, musi być mleko. E, sposób przygotowania, można powiedzieć, troszkę trwa, troszkę to trwa, żeby przygotować to, e, to ciasto, ale naprawdę warto. Naprawdę warto zrobić to ciasto sa- samemu, wtedy jak je upieczemy, mamy tą satysfakcję, że e, nie musimy lecieć e, jedenastego listopada szybko do, do cukierni z myślą, czy jeszcze jakieś rogale zostały, e, tylko mieć własne, mieć własne w domu. To jest, moim zdaniem to, to, to jest lepsze.
Nie zabrakło też pszczelarzy z Polskiego Związku Pszczelarzy Koło Margonin.
Dzisiaj Polski Związek Pszczelarzy Koło Margonin wystawiło swoje stanowisko z regionalnymi produktami pszczelimi. Można tutaj kupić wiele rodzajów miodów, jak i też produkty pochodzenia pszczelego. Wszystkie produkty pozyskiwane są w sposób naturalny, bez obróbki chemicznej. Na tą porę roku wydaje mi się, że bardzo dobry jest miód lipowy. Jest to jeden z takich lepszych w ogóle gatunków miodów. Można też już powoli zacząć spożywać miód ze spadzi, który ma też o wiele bogatszy skład na wirusy, na choroby i przeziębienie, które występuje o tej porze roku.
Organizatorzy zadbali też o żołądki. Każdy mógł skosztować między innymi grochówki z kuchni polowej. Podczas trwania pikniku przy płycie rynku stanął szczepieniobus, w którym chętni mogli otrzymać szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście. Zainteresowanie szczepieniami było bardzo duże, zaszczepiono około pięćdziesięciu osób. W obchody Święta Niepodległości włączyła się również Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Margoninie. W budynku biblioteki było można zobaczyć wystawę okolicznościową Droga Wielkopolan do Niepodległości.
Zorganizowaliśmy dla mieszkańców miasta i gminy Margonin wystawę okolicznościową Droga Wielkopolan do Niepodległości. Jest to wystawa sprowadzona z Muzeum Niepodległości, Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości z Poznania. I ona po prostu pokazuje wysiłek i ofiarę mieszkańców Polski, a szczególnie naszego regionu też w odzyskanie niepodległości. Młodzież, która przychodziła na wystawę ją zwiedzać, mówiłam wyraźnie, że gdyby nie ich ofiarność, to dzisiaj by nas tu nie było. Nie moglibyśmy mówić w języku polskim, nie moglibyśmy jeździć gdzie chcemy, podróżować za granicę i po prostu mówić po polsku to, co się chce. Przygotowaliśmy też miejsca dwa na górze, gdzie jest, mamy w czytelnię, pokaz robota Lego, a tutaj na dole jest pomieszczenie dla najmłodszych dzieci w tak zwanej strefie dzieci, magiczny dywan, gdzie dzieci po prostu miło spędzają czas, ale to trzeba po prostu zobaczyć, bo mówić to jest mało. Tak samo wystawę.
Grupa Mozart zaprosiła zebranych w podróż muzyczną pod nazwą Kocham Cię Polsko. W trakcie koncertu wybrzmiały pieśni z okresu pierwszej i drugiej wojny światowej.
Kolejna propozycja, tym razem z gatunku tych patriotycznych Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Dzisiaj na rynku w Margoninie piknik patriotyczny. Chcemy też pokazać mieszkańcom, że patriotyzm można obchodzić nie tylko, chociaż to jest piękne, poprzez wywieszanie flag, poprzez przychodzenie na uroczystości, ale też świętować go śpiewem wspólnych pieśni patriotycznych, wspólnym, wspólnym pieczeniem rogali, możliwością zobaczenia wojska tu z bliska dzisiaj na naszym margonińskim rynku również przedstawiciele Wojsk Obrony Terytorialnej. My takie wydarzenia już organizowaliśmy, ale na dużo większą oczywiście skalę, chociażby pokazy lotnicze, chociażby pikniki wojskowe Kocham Wojsko, ale dzisiaj taki typowy piknik związany właśnie z jedenastym listopadem, z pokazaniem, że można ten dzień przeżyć naprawdę wspaniale. Niekoniecznie trzeba się bić na różnych marszach, niekoniecznie trzeba siedzieć w domu przed telewizorem, można go spędzić naprawdę aktywnie.
Po zakończeniu części artystycznej w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha w Margoninie odbyła się msza święta w intencji ojczyzny.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku święty Jan Paweł drugi na Jasnej Górze dziękował Maryi za opiekę nad naszym narodem i prosił ją o dalsze wstawiennictwo.
W sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i w roku setnej rocznicy ostatecznego uformowania się drugiej Rzeczypospolitej przywołujemy jego modlitwę, prosząc, aby Pan Bóg nieustannie błogosławił Polakom w kraju i za granicy.
Po mszy świętej uroczysty korowód wieńcowy przemaszerował z kościoła pod pomnik Poległym za wolność, gdzie delegacje złożyły kwiaty, wieńce i znicze.
Świętujemy dziś sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Od wielu już lat dobrą tradycją jest, że po mszy świętej w intencji ojczyzny spotykamy się u stóp pomnika poległym za wolność, aby w sposób szczególny podziękować za heroizm, za walkę, za przelaną krew, za odwagę i determinację w dążeniu do wolnego i niepodległego państwa.
Delegacja z samorządu miasta i gminy Margonin, której przewodniczy burmistrz miasta i gminy Margonin, pan Janusz Piechocki, towarzyszy przewodniczący Rady Miasta i Gminy Margonin oraz proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha.
Obchody Święta Niepodległości w Margoninie zakończył pokaz sztucznych ogni.